Dzień dobry Państwu, witam Państwa telewizja WPS Production. W czasie forum rolniczego, które odbywa się w Poznaniu, mamy przyjemność rozmawiać z panem profesorem Ryszardem Kozłowskim i z panią Teresą Adamską z Łodzi. Chcielibyśmy rozmawiać o bardzo ważnym aspekcie, który był w dzisiejszej wypowiedzi pana profesora w trakcie forum, to znaczy bezpieczeństwa i tego bezpieczeństwa właścicielskiego nad zasobami naturalnymi w Polsce. Pan profesor był uprzejmy powiedzieć, że to bezpieczeństwo dysponowania zasobami w Polsce jest zagrożone. Może pan profesor jeszcze raz by powiedział, czym pan profesor to uzasadnia?
Wiemy z informacji wiarygodnych, że wszystkie koncesje rozdane obcym kapitałom spowodują to, że te koncerny w ciągu krótkiego czasu zdrenują nam ziemię, wydobywając olbrzymie ilości gazu łupkowego, a nam pozostanie ziemia skażona chemią i pozbędziemy się wody pitnej. Ja będąc w Nigerii w charakterze eksperta ONZ-u płaciłem za jedną butelkę wody mineralnej jedną nairę, za którą mogłem kupić 5 litrów benzyny. Nam to grozi w niedługim czasie. W sytuacji, kiedy posiadamy technologię wykorzystania węgla brunatnego do produkcji kwasu huminowego w technologiach nieniszczących, ten kwas jest potrzebny dla rolnictwa, jest podstawą produkcji nawozów azotowo-siarkowych. W naszej technologii tona kosztuje $100, na rynkach amerykańskich, arabskich 3750 dolarów. Kolejne przykłady procesowania węgla z złożu. Nie ma potrzeby budowy kopalń. Kiedy my odchodzimy od spalania węgla, wszystkie zasoby węgla w tak zwanych pokładach niewybieralnych można tą technologią polską, która głównym autorem jest pan dr Żakiewicz, w tak zwanym procesowaniu węgla z złożu eksploatować, produkując kwas syntezowy, w efekcie dający surowiec do produkcji paliw płynnych. I tu bym mógł wymienić również inne technologie, których jesteśmy autorami. Przedstawialiśmy je wielokrotnie panu premierowi Pawlakowi i ministrowi gospodarki, no jakoś bez echa. Tymczasem zainteresowanie w świecie jest olbrzymie naszymi technologiami. Na szczycie konferencji sponsorów w Katarze w roku ubiegłym ponad 25 krajów zgłosiło zapotrzebowanie na takie technologie. Samych Niemiec mamy 80 zamówień. Ciekawe, przykre dla nas, że nie ma żadnego zainteresowania rządu obecnego Rzeczypospolitej Polskiej tymi sprawami. To samo ze składowaniem dwutlenku węgla, tak, czy gazem łupkowym. To jest zanieczyszczenie ziemi, utrata wód pitnych. Brońmy się, bo przyszłość świata to tych krajów, które będą miały czystą energię, ziemię nieskażoną działaniem człowieka oraz wodę pitną.
Pan profesor występuje często, jest gościem Radia Maryja. Z czego wynika taki upór środowiska związanego z ojcem Tadeuszem Rydzykiem? Czy to jest brak dostatecznej wiedzy, czy właściwych rozmówców w trakcie tych debat? Dlaczego z takim uporem Radio Maryja Opowiada się za procesem koncesyjnym na rzecz wydobywania gazu łupkowego.
Ja myślę, że po prostu występowali tam pseudoeksperci, którzy nie mają rozeznania w tym zakresie. Ja byłem w Stanach Zjednoczonych, rozmawiałem z mieszkańcami tych ziem, znam technologię. Przy technologiach amerykańskich jedynie 10% gazu wydobywamy, 30% ulatnia się w powietrze. Metan jest 28 razy gorszy od CO2, a 60% gazu zostaje w ziemi. Jest to technologia niszcząca naszą strukturę Ziemi, ukształtowaną na przestrzeni wielu milionów lat.
Czy pan profesor byłby za taką debatą w Radiu Maryja na temat wyjaśnienia tej sytuacji, która jest wokół wydobycia gazu łupkowego?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak.
Dziękuję za rozmowę.
Zdecydowanie tak.
Pani Tereso, no jesteśmy pod wrażeniem wystąpienia pana profesora Kozłowskiego, który wreszcie w sposób naukowo uzasadniony, dzieląc się doświadczeniami zarówno europejskimi, jak i amerykańskimi, no, odsłania prawdę, jaka się kryje za przyznanymi koncesjami na wydobycie gazu łupkowego. Jakie to ma konsekwencje dla obszarów wiejskich według pani stanu wiedzy?
To znaczy największym zagrożeniem jest oczywiście jeszcze strona prawna, bo w tym samym czasie, w którym rozdawano koncesje i to w ogromnej ilości, to jest w tej chwili właściwie 2/3 Polski, biorąc pod uwagę nie tylko gaz łupkowy, ale i całą resztę innych zasobów, czyli miedź i srebro, węgiel kamienny, brunatny. Oczywiście jak się sprywatyzuje energetykę, też pójdzie w obce ręce. W związku z powyższym obcym koncernom nie będzie zależało na zachowaniu naszego środowiska i naszej ziemi. Natomiast w tym samym czasie wprowadzono nowe prawo geologiczne i górnicze, przygotowywane od 2007 roku z poprawkami i zapisami, które są porażające. Dwa artykuły w powiązaniu ze sobą, czyli artykuł 19 i 191, pozwalają na wywłaszczania. To znaczy koncesjonariusz
Przepraszam, czy ja dobrze zrozumiałem? To znaczy będzie można wywłaszczać rolników z ich własności?
wywłaszczyć właściciela nieruchomości zakładają, no oczywiście większość tych koncesji obejmuje obszary rolne w Polsce. Natomiast no, część mogą to też być siedziska, siedliska powiedzmy podmiejskie, również i mieszkańców miast. Jest wyraźnie powiedziane, że jeżeli w artykule 19, jeżeli dany teren jest potrzebny czy niezbędny do wykonywania działalności koncesyjnej przez koncesjonariusza, może żądać wykupu od właściciela. Natomiast tu dzisiaj pan poseł z PSL-u mówił również, że znowelizowana została ustawa o gospodarce nieruchomościami. Owszem, właśnie w tej ustawie zapisano również możliwość wywłaszczeń na podstawie poszerzenia katalogu celów publicznych. I cele publiczne wprowadzono w zakresie poszukiwania Rozpoznawania i wydobywania węglowodorów, w tym oczywiście gazu łupkowego, ale również w zakresie przesyłu i dostaw gazu. Zakładając, że na jednym kilometrze kwadratowym będzie 6 wiertni, czyli 6 głowic w efekcie, one będą ze sobą musiały być połączone i będą jeszcze jakieś przesyłowe, bo między sobą te wszystkie pola będą połączone. To pojawia nam się krajobraz właściwie pustyni, na której stoją głowice gazu. To będzie około 20 lat, natomiast tereny rzeczywiście, tak jak powiedział pan profesor, będą absolutnie nie do odzyskania.
To oczyszczone, skondensowane odpady będą wywożone i jest rozważana oczyszczalnia w Gdańsku albo na... To takie, proszę Państwa, takie są informacje. Takie są informacje. Gmina sama nie ma narzędzi do fizycznej kontroli tego, do wykonywania takiej kontroli rzeczy.
Podałam tutaj też pewne ilości, proszę Państwa, że też bardzo takie, bym powiedziała, ramowe, żebyśmy sobie też uzmysłowili, że o jakiego rzędu ilościach mówimy. Jeżeli na zeszczelinowanie jednego odcinka, mówię teraz o takim odcinku, potrzeba 1500 metrów sześciennych wody, to mówiąc już o płynie szczelinującym, na te 1500 metrów sześciennych wody jest około 40 metrów sześciennych substancji chemicznych i około 100 ton piasku. To są tego typu ilości, tak? Także to tak, żeby Państwo też potrafili to sobie wyobrazić.
A drogi? A jak zostaną zniszczone?
Drogi, więc ja, proszę Państwa, te drogi zasadnicze, które są na terenie gminy, są to drogi powiatowe i z tych informacji uzyskanych przez Zarząd Dróg Powiatowych to jest jak na razie uzgodnione, że najgorszy odcinek o długości pół kilometra zostanie wyremontowany całkowicie.
Więc coś, co zużywa się w ogromnych ilościach, w ogromnych. Coś, co jest no, surowcem najważniejszym, najdroższym, bo bez wody nie ma życia. Dla tych koncernów zostało ustanowione, dane im w prezencie. Do tego te wody, o których tutaj też wcześniej wspomniał pan profesor, zgodnie z artykułem 20 są dla tych koncernów za darmo.
Od kilku dni obiega internet list otwarty pana Krzysztofa Puzyny, Polaka żyjącego w Hamburgu, który specjalizuje się w demaskowaniu tych konsekwencji wynikających z przyznawanymi koncesjami, ale także innymi negatywnymi zjawiskami, takimi jak na przykład działanie fal elektromagnetycznych.
I pan Krzysztof Puzyna zwrócił się z listem otwartym do ojca Tadeusza Rydzyka w celu stworzenia możliwości do publicznej debaty zgodnie z prawdą, odsłaniającym te negatywne konsekwencje udzielanych koncesji na wydobycie gazu łupkowego. Jak pani mogłaby to skomentować i czy pani popiera ten apel pana Krzysztofa Puzyny zawarty w otwartym liście do ojca Tadeusza Rydzyka?
Oczywiście tak, sama byłam inicjatorem rozesłania tego listu otwartego do wielu organizacji i środowisk rolniczych, które w jakiś sposób zaczynają przeciwstawiać się tej ekspansji badawczo-eksploatacyjnej koncernów globalnych. Ten list jest bardzo ważnym listem. Ogromne środowisko skupione wokół Radia Maryja i telewizji Trwam jest po prostu oszukiwane, tak trzeba powiedzieć. Jest nie wiadomo, z czego to wynika. Nie ma chęci powiedzenia ludziom prawdy, po pierwsze o możliwościach wywłaszczeń, po drugie o bezpowrotnym skażeniu środowiska, wód pitnych. Na to są dowody. Jest ekspertyza Parlamentu Europejskiego z czerwca ubiegłego roku, w której są, pisana przez naukowców, żeby była jasność, w której są przytoczone dowody, przykłady tego, gdzie na przykład metan uwalniający się, ten, który nie został głowicą wyciągnięty z tych pokładów, tylko na przykład migrował do kanalizacji, gdzie nastąpiły wybuchy domów, gdzie nastąpiły zatrucia, gdzie nastąpiło na przykład jednorazowe wymarcie stada zwierząt. Tam są przykłady. W związku z powyższym dziwi bardzo, bardzo dziwi, że telewizja Trwam i Radio Maryja, które jest uważane i przez wielu, myślę, Polaków za po pierwsze naszą narodową i niezależne media, nie podaje prawdy. Dlatego zdecydowanie popieramy ten list otwarty pana Krzysztofa Puzyny. Myślę, że znajdzie się wiele organizacji na terenie kraju świadomych, wiedzących i mieszkańców Polski, które poprą ten list i takie poparcie do telewizji Trwam i do Radia Maryja wyślą.
Pewnym dobrym symptomem jest to, co usłyszeliśmy w czasie dzisiejszego Forum Rolniczego w Poznaniu od pana profesora Ryszarda Kozłowskiego, który wyraził też ten niepokój związany z procesem nadawania koncesji na wydobycie gazu łupkowego oraz zagrożeń związanych z przyszłą eksploatacją, a także z konsekwencjami własności na obszarach wiejskich. No to stwarza moim zdaniem otwiera drzwi do dyskusji na w rozgłośni Radio Maryja i może wyprowadzenia z błędu ojca Tadeusza Rydzyka, za czym się opowiada, lansując i popularyzując wydobycie oraz proces nadawania koncesji.
Na szerokim forum, tak. Takiej ogromnej rzeszy jego słuchaczy. Właściwie od 2 lat walczyliśmy z procesem legislacyjnym tego prawa. Jeździliśmy do Warszawy na nadzwyczajną podkomisję sejmową, której przewodniczącym był poseł PO, poseł Rzymełka. Próbowaliśmy jako strona społeczna wraz z samorządami podkreślać zagrożenia, ale też usiłować wprowadzić poprawki do tego prawa. Nie udało nam się. Prawo zostało przyjęte w takiej formie, w jakiej zostało. Natomiast no, trudno jest powiedzieć, czy dlatego jest tu taka magia. Te koncesje rozdało dwóch geologów. W tej chwili jest trzeci główny geolog kraju, no, który rozdaje kolejne. Tak? Teraz się rozdaje na miedź, na geotermię, na węgiel kamienny. Ale pierwszym geologiem był pan Mariusz Orion Jędrysek, drugim był pan Jacek Jezierski. Jak się przyjrzeć spektrum opcji politycznych, to niestety trzeba stwierdzić, że zasoby naturalne Polski, począwszy od pana Jędryska, który rozdał pierwsze koncesje na największe zasoby gazu ziemnego w Polsce, gazu zamkniętego w skale pod Kutnem, 500 miliardów metrów sześciennych, czy pod Poznaniem w Siekierkach, to jest w tej chwili już zasadniczo eksploatowane. Mówi się nawet w tej chwili, że tam w tej strukturze gazowej wewnątrz jest już gaz konwencjonalny, a nie niekonwencjonalny. Są już takie podawane informacje. Następnym głównym geologiem był ktoś, kto rozdał od, prawda, Pomorza, od Kaszub po Lubelszczyznę koncesję na gaz łupkowy. W związku z powyższym teraz jest trzeci geolog kraju, który już na gaz nie rozdaje, ale rozdaje na pozostałe zasoby naturalne. Chodzi na to, że nie ma mediów w Polsce, żadnych, które odważyłyby się sprzeciwić jakiejkolwiek opcji. Ojciec dyrektor ma po prostu jednoznacznie słusznych swoich doradców,
Albo może jest wprowadzany w błąd.
albo może jest wprowadzany w błąd, albo i z kolei jakoś hermetycznie zamknięty na informacje z innych stron, jako że no chodzi taka fama, nie wiadomo właściwie kto ją pierwszy rozpuścił, że organizacje ekologiczne czy osoby przeciwne szczelinowaniu hydraulicznemu i wydobywaniu w tej toksycznej technologii gazu łupkowego są finansowane przez Gazprom. No bardzo się cieszę, że profesor Kozłowski to powiedział, bo naprawdę nie sądzę, że ktokolwiek w Polsce mógłby zarzucić profesorowi Kozłowskiemu, że
Popularyzuje Gazprom.
Popularyzuje Gazprom w Polsce.
No tak, dziękujemy za rozmowę.
Dzięki.
Jesteśmy zbulwersowani wczorajszą wiadomością o tym, że firma, która podpisała umowę wykonawczą z koncernem Chevron, weszła pomimo braku wymaganych dokumentów z próbą eksploatacji złóż gazu łupkowego w gminie Grabowiec we wsi Żurawlew, gdzie, jak sobie Państwo przypominacie, półtora miesiąca temu przeprowadzaliśmy relację ze spotkania mieszkańców wsi i wójta z przedstawicielami firmy Chevron, do którego praktycznie nie doszło, dlatego że firma Chevron wówczas wycofała się z tego spotkania. Ale pomimo to właśnie wczoraj, czyli 13 marca bieżącego roku, firma wykonawcza działająca w imieniu Chevron bez wymaganych dokumentów weszła z próbą eksploatacji tych złóż. Na szczęście zorganizowana społeczność wiejska zaprotestowała przeciwko temu i po pewnym okresie napięcia, obecna była policja, mieszkańcy wsi osiągnęli ten skutek, że wygnali po prostu przedstawicieli firmy wykonawczej. To wskazuje na to, że zdecydowana, dobrze zorganizowana akcja mieszkańców wsi przynosi skutki. Wobec tego zachęcamy mieszkańców wsi i gmin, które mają podobne problemy z bezprawnie często działającymi firmami wykonawczymi, o naśladowanie mieszkańców wsi Żurawlew. Także solidaryzujemy się z mieszkańcami i życzymy sukcesów doprowadzenia do tego, żeby nie doszło do eksploatacji i dewastacji środowiska we wsi Żurawlew. Dziękuję Państwu. Mówił do Państwa Paweł Ziemiński, prezes Stowarzyszenia Wierni Polsce Suwerennej.